dwadzieścia jeden i tym razem chciałbym wam pokazać coś innego. Coś. Cóż. Mamy tu możliwości wyboru kolorów. Ale to nie jest najważniejsze. To jest Homeworld jeden w wersji faktycznie normalnej, czyli niezremasterowanej. Jest dostępny kusza. Ja po pierwsze, oprócz błękitnego nieba, nic mi więcej nie potrzeba. Okej. Okay. Dał jakiś... może... O, niech będzie tak. Zobaczymy. Ale jeszcze chcę sprawdzić tych Taiidan. No. To jest kolor, który mnie pasuje. O, zobaczcie, jak w porównaniu do zremasterowanej wersji wygląda to.
One hundred years ago, a satellite detected an object under the sands of the Great Desert.
Ale widać, że tamto to, to jest animacja.
An expedition was sent.
To jest jakiś rysunek animowany. Naprawdę. Ale uważam, że akurat ten motyw jest fajniejszy.
An ancient starship buried in the sand.
Nie będę tego tłumaczył drugi raz. Po prostu taki. Mhm. Dobra. Ale przejdźmy, skończmy. Wybaczcie, że takie, ale po prostu to nie rozpoznaję tak inaczej. I... Ale zobaczcie. Koniec, żegnam Państwa. I zobaczcie. Chciałem wam pokazać jedną rzecz.
Fleet Intelligence going online. Our task is to analyze all sensor data and generate mission objectives. Before the hyperdrive test, several trials must be completed.
Mothership.
Ale widzicie, ja nie rozumiem, na jakiej zasadzie mogę tu zmienić jednostki na Taiidan, jak jesteśmy kuszanami.
Test construction by building the primary research ship. Test resource processing by harvesting the asteroids provided nearby.
Ale dobra. I to nie przeszkadza, one wyglądają fajniej.
Hyperspace module charging. thirty-five percent capacity and rising.
Ale zobaczcie, że mimo, że to jest e, gra tak stara, to jest chyba dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, aż się posłużę internetem, to wam powiem.
The mothership will be ready for the hyperdrive test in ten minutes.
Homeworld, nie, nie tutaj, nie chcę sztuk kontaktów.
Stand by to begin combat trials. First, we will be monitoring formation performance. Target drones have been provided here. Assign
Spadaj, nie chcę tego już, chcę, mi chodzi tylko Homeworlda. Czy jak to się czyta? Homeworld chyba. Co ja wam powiem, w każdym razie tutaj już mi się strona ładuje na komórce. Gry online.
Masa zdjęć, ble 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 ble. Cena na początku pięćdziesiąt złotych, wymagał Pentium dwa, sześćdziesiąt cztery megabajty RAM. Wystartował yy, data premiery na, tutaj w Polsce czternastego stycznia dwa tysiące dwutysięcznego roku, a tutaj na świecie dwudziestego ósmego września dziewięćdziesiątego dziewiątego. Jak widać, komputer miałem odpowiedni wtedy. Ale zobaczcie, ile, przepraszam za słownictwo, odpieprzyli zajebistej roboty. Chwila. Opcje. Chcę skończyć tą grę i wczytać Kuszan. Po prostu chcę zobaczyć, jak te jednostki,
Fleet intelligence going online. Our task is to analyze all sensor data and generate mission objectives. Before the hyperdrive test, several trials must be completed. Test construction by building the primary research ship. Test resource processing by harvesting the asteroids provided nearby.
chociaż to mi się szczerze bardziej podoba od tamtej.
Hyperspace module charging. thirty-five percent capacity and rising. The mothership will be ready for the hyperdrive test in ten minutes.
Na przy-, ale widać po tym, zobaczcie, ile oni tutaj temu stateczkowi małemu dodali szczegółów. W ogóle
Stand by to begin.
zobaczmy tu.
Mothership.
Ale to jest naprawdę fajne to, że takie dla mnie to, zobaczcie. Tamten remaster to jest po prostu cudo. Zobaczcie. Szkielet. Ale zobaczcie. To jeszcze to jest w miarę dobrze zrobione, bo to było całą grę. A to? Trochę mi myszka się. Nie wiem dokładnie jak. Trochę zmienić sterowanie też. O, zobaczcie. Zobaczcie, nie można bliżej przy-, przybliżyć. Dodatkowo, zobaczcie, że to nie są, że to nie są nie tylko tekstury jak tam u nas, remasterowanej edycji, tylko to są jakieś płaskie rysunki. Jeszcze.
Trzeba przyznać, że zrobili masę dobrej roboty. Ale ja nie będę grał w tą wersję. Nie po to wydałem osiem tych. Nie po to męczyłem się. I nie po to. Po prostu. W sumie? Nie, jednak nie. Wiecie co? To na tyle tu teraz. To jest taki luźny taki odcineczek, w którym wam pokażę, chciałem pokazać mniej więcej, jak to oglądał. Myślałem, że włączy mi się save z remastera, jak widać się nie włączył. Czyli w, w takim razie są, to są zupełnie oddzielne tekstury, naprawdę. Dzięki, na razie.